Czy ze zwykłego wojownika chciałbyś być takim wojownikiem? Czy chciałeś kiedyś być rozjechanym przez gigantyczną kulę zrobioną z dzieci? Czy lubisz, gdy cyfry idą w górę, jak i twoje achievementy? Jeżeli tak, to mam grę idealną dla ciebie. Witaj, ja jestem Arch, a to jest Halls of Torment. Gra, której gatunek do dziś jest obiektem sporów nawet i największych filozofów. Ja dla uproszczenia nazwę ją Bullet Hellem. Wydana w 2024 roku, ale wyglądająca jak z przełomu tysiąclecia. Stworzona przez studio Chasing Carrots z niemieckiego miasta Stuttgart. Gra na pozór wydaje się prosta. Wybierasz postać, wchodzisz do sali, walczysz o życie przez następne 30 minut, a do osiągnięcia tego masz 11 bohaterów, masę przedmiotów, mocy i ich kombinacji. Historia. To na tyle. Serio. Zatem gameplay. Jako że tym stoi ta gra, to będzie długi segment. Gra bez zbędnych ceregieli wprost z głównego menu wrzuca nas w rozgrywkę. Jest to definitywnie najpłynniejsze przejście, jakie widziałem. Na start mamy prostego wojownika z Zweihanderem. Wchodzimy do sali i powoli zaczyna się nasza udręka. Siekamy, co do nas podejdzie, a z naszych przeciwników wypadają ibupromy sprinty, które dają nam trochę doświadczenia, a ibuprom max ciut więcej. Po zapełnieniu wskaźnika zwiększają nam poziom. Są również jeszcze jedne, które dają nam już sporego kopa, czyli owoce granatu. Z tym właśnie poziomem otrzymujemy statystyki do ogólnego pojęcia, w czym bohater radzi sobie lepiej. Wybieramy zawsze jedną spośród czterech rozwinięć naszych zdolności i tak co poziom, aż osiągniemy limit umiejętności. Wszystkie nasze zdolności nie wymagają od nas kontroli czy wciskania klawiszy. Poza dobrymi wyborami ich dalszych rozwinięć względem tego, czego chcemy od buildu. W ogóle pokonanie pierwszego bossa jest trochę trudne za pierwszym podejściem, więc się nie demotywuj. Wracając, za nasze dotrwanie aż do 26 minuty odblokowujemy Arch Era. Bohaterkę, która bardziej mi przypadła do gustu i sprawiła, że lepiej mi było radzić sobie z dystansu. W końcu poczułem, że kiting, którego się nauczyłem z Ligi Zwierząt, na coś mi się jednak w życiu przydał. Na tym etapie możesz być zmylony decyzjami defensywnymi, takimi jak obrona, a zdolność blokowania. I już służę pomocą. Najlepszą umiejętnością do wzięcia jest spierd...
Serio, prędkość poruszania się jest arcyważna do radzenia sobie na tak naprawdę każdej klasie. A wiesz, jak to mówią. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, co nie? Ale zabawa naprawdę się zaczęła wraz z odblokowaniem kolejnego bohatera, czyli Hansa.
Hans Götze Flammenwerfer. Jawohl!
Nie wiem, coś jest takiego w tym ogniu i podpalaniu, co cieszy mnie. Przypomina mi to o rodzinnych stronach i tym uczuciu beztroski. Do naszych bohaterów po pewnym czasie dołączy też Norseman, jak i również Helter Skelter. A teraz opowiem ci o moich błędach. Bardzo często jak mi gra przypadnie do gustu, to od razu rzucam się sprawdzić jakieś porady i rzeczy, które mogę przegapić, bo nie lubię tracić dużo zawartości z niej. Tutaj w Halls of Torment zrobiłem wyjątek od tej reguły. Żałuję. Dlatego to ja doradzę tobie, jak sobie pomóc, by to piekło było trochę komfortowsze. Zaskoczyło mnie, ile osób nie miało problemów z etapami początkowymi. Zacznijmy od tego, iż nie wiedziałem, że przedmioty zabieramy ze sobą przy użyciu mechaniki studni. Myślałem, że wszystkie są tymczasowe, więc siedziałem tak na pierwszej mapie sporą chwilę. Przedmioty diametralnie zmieniają poziom trudności w każdych fazach gry. To też zbieranie ich od razu jest kluczowe. Zatem napotykam staruszka w celi. Prosi nas on o uwolnienie. Idę po strzeżony klucz i zaczyna się moja walka o życie. Ratuję gościa od studni. W podzięce za to obiecuje on, że przemyci dla nas po jednym przedmiocie z każdej sali do naszego obozu z powrotem. Gdy już wesoło do niego wróciłem, okazuje się, że chce za te przedmioty niebotyczne kwoty. On jest dosłownie uosobieniem chciwości. Ale spokojnie. Kto daje i odbiera, ten się w piekle poniewiera. Drugim szalenie istotnym krokiem jest uratowanie alchemika podczas naszej trzeciej sali. Tym razem to on sam siebie uwięził, by osłonić się przed potworami i zmorami. Lecimy dla niego po jego kolbę, którą potrzebuje do warzenia alchemii, o ciekawym kształcie. Oddajemy mu to i voilà. Rafiku Fikumiku jest w naszym obozie. Od tego momentu na każdej z sal pokażą nam się unikalne składniki na eliksiry. Dodatkowo, by wiedzieć, gdzie one są na sali, dostajemy naszyjnik, który wskazuje nam kierunek, w którym są.
Ah, siarka. Przypomina mi o czasach dzieciństwa, gdy w pierwszym kręgu graliśmy w limbo.
The King Limbo.
Jak coś nie musisz nawet kończyć sali, by zaliczyło ci pozyskanie składnika. Nawet jeżeli będzie ci brakować niektórych składników, to nie tak duży problem. Wszakże część z nich będziesz mógł zdobyć dopiero po odblokowaniu takiego hard mode'a. Od tego momentu butle będą się pojawiać w skrzynkach i plusem jest to, że jeżeli spróbujesz ją wysłać, to nie zużywa tego limitu na jeden przedmiot, o którym wcześniej wspomniałem, ale tylko wtedy, jeżeli butlę wyślecie przed tym przedmiotem. Eliksiry te mają szereg zastosowań, jak na przykład ponowne wylosowanie umiejętności przy levelowaniu, zatrzymanie zdolności na następny poziom, wzmocnienia jej dwukrotnie lub kompletnego odrzucenia jej z naszej puli. Ponadto możliwość nawet ponownego losowania przedmiotów w skrzynkach, co jest krytyczne na początku, gdy na coś szczególnie polujemy. Głupio zrobiłem, że nie odblokowałem ich zbyt wcześnie. Patrzyłem po jakimś czasie na najpotężniejsze buildy i zastanawiało mnie to, jakim cudem ludzie mają tak często moce, zawsze te, jakie chcą. I tutaj wtopa. Nie wiedziałem, że można po prostu nie wziąć umiejętności, dostać expa za to, jak i zdobyć eliksir odnowy i po prostu losować ponownie. Co do mocy, to jest ich łącznie 18. Z mocy mamy takie rzeczy jak pioruny, kule ognia, dziwne gwiazdki, kule, które wirują wokół ciebie i dziwnego golema. Nie chcę wam zepsuć fanu, więc nie ukażę wam wszystkich, bo każda z tych umiejętności ma jeszcze po 3 rozwinięcia. A typ obrażeń, jaki ze sobą łączysz, też ma znaczenie. Bo widzisz, mamy parę smaków. Fizyczne, magiczne i elementalne, czyli ogień, lód i elektryczna. Po tych około 80 godzinach jestem zdania, że kryt robił zawsze u mnie najwięcej, jak i obrażenia fizyczne. I czas wrócić do początków. Pamiętasz naszego wojownika? Nikt nie dawał mu szans. I wrzucali go jako najgorszą klasę i wmawiali, byś nim nie grał. Nigdy nie spytałeś go o imię, a to Amalek, pogromca. Wojownik, który przebił u mnie wszystkich innych bez gliczowania gry. Nie wiem, jakim cudem wyciąga aż tyle. Bo na pewno nie chcesz być taką osobą, że zagrasz z Sage'em z orbami astronoma ulepszonymi do elektrycznych, by potem wziąć widmowe pięści ulepszone do serii ciosów, które sprawią, że obrażenia będą tak duże, że nawet wskaźnik zadawanych obrażeń ich nie odczyta. Za każdym razem, jak myślałem nad czymś, do czego mogę się przyczepić, to twórcy wychodzą naprzeciw moim myślom i przedstawiali mi coś nowego. Przykładowo, Pierwsze 5 sal po czasie robi się zbyt łatwa. Odblokowanie Shrine of Torment daje nam tryb o nazwie Agonia, czyli znacząco podkręcone te same sale, które możemy sobie jeszcze dodatkowo utrudnić, używając artefaktów. Jak zdobędziesz Obsidian Dice, to lepiej zacznij ich używać, by mieć shardy z bossów. Ja dostałem po 20 salach, także XD. Dlatego też uważam, że twórcy świetnie zastosowali ponowne użycie tych samych poziomów. Mamy też ulepszenia zwyczajnych przedmiotów, które do teraz zbieraliśmy, co jest absolutnym must-have'em w radzeniu sobie w endgame'ie. Po jakichś 40 ukończeniach poziomów przyznam, że czas sal, czyli 30 minut plus nieograniczony czas na walkę z finalnym bossem, to lekko za długo. Na całe szczęście ten trudniejszy tryb przy użyciu artefaktu o wyglądzie klepsydry, a nazwie Hastening Sands, skraca czas trwania sal o 10 minut, w zamian za 30% więcej potworów. W to mi graj. Gra ma jak dla mnie odświeżające wykorzystanie achievementów, bo widzisz, wiele gier ma achievementy na zasadzie zrób to i tamto, z których benefitów za bardzo poza satysfakcją nie ma. Halls of Torment zaskakująco działa inaczej. Wraz ze spełnieniem jakiegoś wyzwania odblokowujemy jeden w grze, na Steamie jeszcze mamy jakiś bonus. Począwszy od złota, nowej klasy, mocy, przedmiotu czy rozwinięcia mocy, jak i pasywek. Niektóre z nich są absurdalne i tak piekielnie trudne, ale jest sporo z nich satysfakcji. Przykładowo, dobij 100% szansy krytycznej na postaci, która prawie go nie ma. Atakuj postacią z takim zasięgiem, by trafiła aż 80 przeciwników naraz. Stój 360 sekund nieruchomo, wylecz to, wylecz tamto, zwiększ to, traf tamto, więc trochę zabawy i kombinowania jest. Ta gra w ogóle jest bardzo dobrym zastępstwem wobec syndromu jeszcze jednej rozgrywki wielu gier online. Jeżeli miałbym się do czegoś czepiać, to powiem, że przykładowo w late game nie ma co zrobić ze złotem, niektóre moce mogłyby dostać jakiegoś buffa. Bo albo są słabe w szerszej perspektywie, albo ultra niszowe. To jest moja tier lista. Czekaj, czekaj, nie, nie ta, nie ta.
Ale dupeczka.
To moja taka ogólna, byś miał pojęcie, co moim zdaniem jest ok. A tu odnośnie przedmiotów. Publika jest podzielona. Dla jednych ta gra jest za łatwa, dla innych za trudna. Choć patrząc po tym, ile te osoby spędziły czasu, mam wrażenie, że nie doszły do trybu agonii z 10 odpalonymi artefaktami. Oczywiście, im więcej przedmiotów się ma, shardów i odblokowanych zdolności, tym łatwiej jest.
I czas na następny segment w końcu. Grafika. Grafika, rafika. Jak gra wygląda, to już widzisz przez te parę minut. Dla mnie jej wygląd przyciągnął mnie na tyle, że dałem jej szansę. <laughs> Co myślałeś, że w takiej grze nie dam czegoś pasującego? A tak na serio. Wiem, że efekty naszych zdolności, przeciwnicy i moce i to wszystko, co dzieje się na ekranie, mogą wydawać się przesytem. Ale im dłużej grasz, tym łatwiej będzie ci czytać ten cały chaos, który jest przed twoimi oczyma. Poza czwartą salą, jeżeli używacie lodowych, białych, błękitnych mocy, które zlewają się z otoczeniem i nie wiesz już nawet, gdzie idziesz. Nie miałem nawet najmniejszego problemu technicznego czy graficznego po tych 80 godzinach. Silnik jest zdecydowanie wytrzymały nawet przy tylu efektach. A nie jest to tak oczywiste, bo większość gier, które ogrywałem, zawsze coś tam jednak miały. Mój footage nie jest w stanie oddać tego, jak gra jest płynna przez limit 60 FPS-ów na YouTubie. A na wyższym odświeżaniu wygląda po prostu wybornie. Udźwiękowienie. Muzyka jest przyjemna, choć nie utknęła mi ona w głowie na dłużej. Zmarnowano trochę potencjał na wykorzystanie jej do podkręcenia uczucia dynamiki gry. Przykładowo oryginalnie brzmi tak jak tutaj. A ja jestem zdania, że mogło to brzmieć o tak. Taki prosty zabieg dodałby synergii muzyki z tempem, w jakim moby zalewają nasz ekran i tym, jak zbliżamy się do końca sali. Efekty dźwiękowe natomiast są bardzo dobrze stworzone. Przecież ten efekt i dźwiękowo, i wizualnie podniesienia tej ręki, jak napływa do nas ta masa doświadczenia tych wszystkich ibupromów, to lepiej wygląda niż filmy z szatkowania mydła. Nie mamy tutaj zbyt wiele postaci, z którymi możemy sobie porozmawiać, a głosy są stylizowane na retro.
I must have been trapped in this eternal cold for decades, maybe. I promise I will make your efforts worthwhile. But this is not the time.
Gra swoją drogą ma wybór opcji języka na polski, ale niektóre tłumaczenia są wątpliwej jakości. Podsumowanie Halls of Torment zyskało na popularności przez człowieka Bobra ze Stanów, który uznał, że odmieniła ona jego życie.
Halls of Torment is a game I would unironically recommend to anybody to buy this game. If you like what you see, it is $4.
A wielu ewidentnie próbował go do tego nakłonić.
Oh, now we're fucking cooking.
Oh shit! He's on my belly! Look at him! Get him out of me! Oh god!
Obecnie wiele recenzji czy omówień na YouTubie zostało stworzonych na wersję beta tej gry, więc są przestarzałe względem jej obecnego stanu. I to, na co narzekano, zostało moim zdaniem rozwinięte. Wyzwań, mocy czy przedmiotów jest znacznie więcej od premiery. Twórcy w momencie, kiedy tworzę tę recenzję, już zapowiedzieli DLC, więc widać, że nie zamierzają jeszcze odpuszczać pracy nad grą. Dostępna jest też ona mobilnie. Dla mnie spoko, choć mnie to nie ziębi ani nie grzeje. Za cenę 20 zł, 15 na promce, z oficjalnego Steama to niesamowicie szczodre wycenienie. I widzisz, znajomi spytają: Poe? Nie. Diablo? Nie. Vampire Survivors? Nie. Halls of Torment?
Tak, ukończyłem go całego.
Grę szczerze mogę polecić każdemu. Od spokojnego przejścia tak, by się pobawić, przez łowców achievementów i zaliczenia Tormenta na 500 na 500, jak i ekstremalnie hardkorowych runów, w których okaleczamy się szeregiem utrudnień i próbujemy osiągnąć najwyższe obrażenia z możliwych. Ocena końcowa? 6 mocy głównych z super synergią na 7 grzechów głównych. Także miłej udręki. Cześć!